1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. This is live and direct Radio Koncao from Space and Pacific Yellow. Tutaj jakby sygnał solo, klawiszowej, analogowe w tle wiaterki prasłowiańskie, duch puszczy się unosi, duch dżina się unosi i wszyscy się unoszą, a to jest Radio Koncao. Witam Was bardzo gorąco, z elementami bardzo serdecznymi i bardzo się cieszę, że mimo iż ciągle mamy wakacje, mimo że w końcu pogoda wyszła przynajmniej tutaj, gdzie skąd nadajemy, to wy jesteście tak, więc cieszę się spoglądając na nasz YouTube'owy czat i tam komisyjnie pozdrawiam Agatkę, która jako pierwsza, no tradycyjnie nam się tutaj objawiła. Pozdrawiam Katarzynę, Mirosławę, Anię, Tomek D, My Man i Roman z laserową błyskawicą i hej. No to ekstra. Życie jak muzyka. Ja tak się trochę pogubiłem w tych statystykach, no ale wychodzi na to, że to dzisiaj jest to 40. Życie jak muzyka, albo plus minus jeden, ale to jak wiemy jest filozofia stref czasowych, więc to nie ma znaczenia. Tak czy inaczej, to już no naprawdę niebawem będzie pięćdziesiątnica i wtedy to ja nie wiem, chyba jakiś koncert trzeba będzie na żywo ogarnąć. Akurat tutaj dobrze kombinujecie. Dzisiaj, tak jak napisałem w zajawce, wspomnienia z pracy z gwiazdami. Część z tych wspomnień na pewno niektórzy z was kojarzą.
odcinek poświęcony Bertowi Fordowi i Nenie Cherry, czyli zespół Circus. No to ja dzisiaj też trochę nawiążę do tamtego czasu, przede wszystkim do, no właśnie, akcja będzie dzisiaj się działa w 2007 i w 2008 roku, a mianowicie w 2007 no ja już jakby miałem okazję pracować przy okazji właśnie takich eventów, tak jak opowiadałem właśnie o koncercie Nicka Cave'a, kiedy byłem jego opiekunem. No więc tutaj jakby to wszystko teraz ogarnę 3 w jednym. Więc nawiążę do fantazyjnego koncertu z okazji takiego wydarzenia, turnieju tenisowego Procom Open. Nie Prokop, tylko Procom Open. To się odbywało w Sopocie. Proszę was. No i to było no, to jakieś takie high-endowe wydarzenie. Sportowcy tenisowi z całego świata zjechali do Sopotu. No ale zwieńczeniem tego festiwalu to, o ile się nie mylę, to był Orange Procom Open. O, Open Procom. No i to była taka właśnie impreza, gdzie no wiadomo, no tenis ekskluzywny, high-endzik, w ogóle tutaj wszystko on. Tak więc no fajnie mi się to spodobało, bo ja jako właśnie ja lubię od czasu do czasu high-endzik, tym bardziej, że zdarza się on absolutnie rzadziej niż częściej i to chyba tylko raz mi się tak zdarzył ten tego typu high-endzik. No więc okazało się, że będę opiekował się artystą Lou Bega, proszę Państwa. Jest to pochodzący z Niemiec artysta, którego na pewno część z Was kojarzy z jego wstrząsającego utworu Mambo Number 5, gdzie no wiadomo, taki przebój, no dzisiaj niestety reżimowa telewizja odświeża, no bo chyba nie ma co i sprowadza właśnie z całym szacunkiem dla Lubegi, bo fajny typek. No więc dobra, ale wówczas to był rzeczywiście przebój, no i to było jakieś coś. A dla mnie o tyle to było też ciekawe, że on będzie z zespołem. No i moja rola polegała na tym, że musiałem ich przechwycić od momentu A do punktu Z, czyli kiedy oni znikną. No więc od momentu przechwycenia Lubega okazał się naprawdę normalnym, zupełnie spoko typem, bezkolizyjnym, bez w ogóle konfliktowym, znaczy konfliktowym to ma prawo, no bo on był artystą, ale bez żadnego w ogóle zgryzu, po prostu tak jakby dzień dobry, cześć, ja idę do hotelu, nie ma problemu, później idę na próbę i gram koncert. Natomiast od razu nawiązała się więź z zespołem towarzyszącym Lubegi, bo jak to ja zobaczyłem błysk wokół, no niestety, błysk wokół, ci, którzy wiedzą, na czym on polega, no to jeżeli już się nauczy człowiek go rozpoznawać, no to go rozpoznaje, więc ja od razu rozpoznałem ten błysk wokół. No i od razu nić porozumienia, tutaj cześć, tu Tomek, tutaj ten, ja mówię, że będę się nimi opiekował, a właściwie wiedziałem, bo organizator powiedział mi, że brutalnie mówiąc mam spełniać ich zachcianki, to znaczy nie to, że miałem budżet jakiś i dobra, jedziemy tu na 16 piętro wieży Eiffla, no ale jednak takim być, to się w hotelu chyba concierge nazywa, czy taki typek.
No więc po prostu tak to właśnie wyglądało. No i bardzo mi się spodobało. Rozmawialiśmy po pseudoangielsku. Typowie byli z Niemiec. Tylko tutaj Dobrodziej nam się objawił, to ja muszę hej napisać. Siemasz, Dobrodzieju. I słuchajcie, no więc dobra, gadka szmatka, ja tam sprawdziłem, że scena, wszystko z riderem, wszystko jest ogarnięte, więc nie ma co, to idziemy do hotelu. W ogóle hotel był pierwszy w życiu mój hotel czterogwiazdkowy i jedyny raz zostałem zabukowany. No w tym hotelu oczywiście mieszkał Lou, dla przyjaciół Lou, no i jego zespół. No i oczywiście fantazyjnie, fantazyjnie, bo tuż przed, to znaczy, no, doszło do koncertu, wszystko się udało, no ale oczywiście po koncercie jest najfajniej. No więc pan Lubega powiedział, że on w ogóle, dajcie, znaczy, że fajnie było, dziękuję, do widzenia, tam przybił piąteczkę, chyba nawet coś tam, dostałem chyba płytę od niego w prezencie, no ale zespół zaczął jakby, co tu robić? No i basista tego zespołu do mnie, niestety, w którym rozpoznałem parę cech takiego mojego przyjaciela, który jest świętej pamięci, no ale który się pogubił w hazardzie między innymi i innych rzeczach. Więc no zobaczyłem u niego to ten i typ do mnie podbija i mówi: Tomek, Tomek, że tu on by ruletę chciał. No ja mu mówię, że to raczej nie jest głupi, że to jest raczej głupi pomysł, bo to nie ma sensu. Mówimy, że jesteśmy w Sopocie, słuchajcie. Ja miałem do dyspozycji w ogóle zaplecze w postaci mercedesowców takich najokrutniejszych. Ja już nawet nie chcę drążyć przeszłości panów kierowców, właścicieli tych Mercedesów, którymi dysponowałem. No bo no to byli typowie, no nie mogę jakby też publicznie, tak jak znowu tutaj nawiążę do Juniora Stressa, niektóre historie są nie do opowiedzenia takiego, chętnie twarzą w twarz, ale medialnie nie. Ale to byli typowie, którzy byli w stanie naprawdę, wierzcie mi, ogarnąć absolutnie wszystko. Absolutnie wszystko. Zresztą ogarniali. No ale w tym momencie była taka opcja, że zniechęcam typa, no bo widzę, fajnie, zadowolony, zarobił hajs na koncercie, a reszta normalnie prywatkowała, czyli antychol i chilling. Ale ten jeden, no basista, kurczę, tego, napierał. No to mówię, dobra stary, no to ja ci to ogarnę, nie? Tam poszedłem do tego jednego z tych typów od Mercedesa i mu mówię, panie, no tu trzeba, a dobra, dobra. No i go zawiózł oczywiście do tego kasyna. Ja mu dałem, znaczy miał do mnie telefon ten chłopaczyna, no i cóż, no od momentu, kiedy pojechał, no nie minęło z pół godziny, kiedy dzwoni. Tomek, Tomek, I want to come back, kurczę, swoim głosem takim no, klasycznym właściwie, bo ja to znam tę sytuację, gdyż nie chcę być nieuprzejmy, ale w kasynach to ja spędziłem bardzo dużo czasu.
To znaczy nie jako hazardzista, ale no niestety byłem tam i patrzyłem na to wszystko, co się dzieje, jak to działa. I znam bardzo dobrze. No i no cóż, no więc okazało się, że typ, wysłałem znowu pana kierowcę po niego, on przyjechał spłukany, no bo jak to zwykle niestety bywa, hazard ma to do siebie, że po prostu ktoś wygrywa, ale nie ty. No i on nie wygrał klasycznie, więc ja tutaj po prostu przykro mi się zrobiło i mówię, dobra chłopacy, to tam, dobra, dobra, to się raz żyje, no tam kiedyś tam będzie lepiej, imprezę robimy. No to zaprosiłem ich do mojego hotelowego pokoju, w którym miałem barek. Pierwszy raz w życiu miałem barek i nie wiedziałem, jak to działa. Mini barek w ogóle. Jak go otworzyłem, to mówię, Jezu, ja się poczułem jak na tych filmach wszystkich ekstra. No więc nawet do domu zadzwoniłem, mówię, słuchajcie, mam barek w ogóle, ale tutaj znajomi, nie, Tomuś nie, w ogóle nie tego, nie konsumuj, bo to wszystko ci wystawią rachunek za ten barek. Mówię, nie, spoko, przecież ja jestem tutaj, kurczę, tym, Tomusiem. I oni tutaj tego. No więc zrobiliśmy ekstra imprezę, gdzie oczywiście ten barek został, mini barek, absolutnie skonsumowany. Koledze trochę się poprawił nastrój, no i oczywiście się rozstaliśmy. No jak się rozstaliśmy, no to następnego dnia, no niestety w tym ekskluzywnym hotelu mogłem sobie pobyć tylko jedną dobę po prostu, ale no fajnie, no to jedziemy rano, ja się znaczy zawijam i z moim, że tak powiem, kolegą pryncypałem, który mnie zatrudnił, pozdrawiam cię, Krzysiu, i się wymeldowywujemy, no bo doba hotelowa w czterogwiazdkowcu tam się o którejś tam kończy, tam nie wiem o której, no ale to precyzyjnie co do minuty. No i pani tutaj zasadnicze pytanie, a minibarek, czy był ruszany? No to ja mówię, tam już chyba tam odezwało mi się to, że mi mówili, że to nie jest tak, jak ja myślę. Ja mówię, no tam nie wiem, tak trochę, ale nie wiadomo, znaczy tak, nie, tak, no taka klasyczna po prostu chińskie tak, czyli nie. No i pani mówi, no dobrze, już pokojowa pójdzie sprawdzić. No i ja już wiedziałem, że jak co ona może tam sprawdzić, ale na szczęście ja mówię tutaj do kolegi pryncypała, że ale nie, no bo to jest na ten, bo to były wydatki reprezentacyjne, bo to był zespół, a my mamy pociąg i już musimy niestety iść po prostu. Więc rzeczywiście, ale pani łyknęła tę argumentację, bo ja powiedziałem, że to trzeba było, no goście międzynarodowi, pani to rozumie, w ogóle to jest sprawa wagi państwowej. No więc ona łyknęła to jakoś, albo pół łyknęła, za przeproszeniem, no i my żeśmy się poszli na pociąg i wróciliśmy do Warszawy, tak więc było zupełnie, zupełnie spokojnie. I tak to wyglądało, czyli hazard tutaj, proszę Państwa. No i teraz nawiążę do Kraków Screen Festival, do mojego spotkania z Brianem Ferry. To w ogóle była niezła jazda, bo w umowie To znaczy ja nie będę zdradzał ten, co tam w tej umowie było, ale był taki jeden punkt, go to site, czyli czy tam coś takiego, iść na stronę w ogóle. Tam żeśmy normalnie dzwonili do tłumacza przysięgłego, żeby to zinterpretował. On mówi, no iść na stronę. No więc w ogóle stres, no bo wszystko jest dopasowane, no jednak sprowadzany jest artysta światowej sławy i tutaj jest to cholerne iść na stronę. Wszystko jest no w ogóle wszystko jest po prostu przygotowane, a tu nagle ten. No więc ja oczywiście zostałem wytypowany, żeby iść na tak zwaną stronę. Pan Brian przyleciał swoim prywatnym oczywiście samolotem, fantazyjnie w ogóle, tam z menadżerem i chyba nie wiem z kim jeszcze. Więc bardzo fajnie, no z Brianem piątka na lotnisku w Krakowie, no i menadżer, który bardzo fajny był, bardzo fajny, no i go to site Tomek, kiedy się dowiedziałem, że to ja jestem ich opiekunem. No i poszliśmy na stronę, no i nie zdradzę o co chodziło, ale po prostu menadżer miał pewną prośbę, że no właśnie, miał pewną taką fajną prośbę. Tej prośby oczywiście nie zdradzę wam, ale zdradzę wam twarzą w twarz, jeżeli się spotkamy i kiedyś ktoś o to zapyta. Tak więc no, ta prośba nie była łatwa do spełnienia, tyle wam powiem. Kosztowało mnie to mnóstwo ekwilibrystyki, żeby tę prośbę zrealizować, ale zrealizowałem, no bo miałem w pamięci słowa mojego pryncypała: Tomuś, oni muszą, spełniasz wszystkie życzenia. Oczywiście, no, znaczy w miarę, no. Więc tutaj się wszystko udało, no i później tak fajnie dzięki temu jakiś został nawiązany kontakt, więc mogłem sobie wchodzić wręcz do garderoby Briana, gdzie okazało się, że jedną z pań była Polka. Jedna z dziewczyn, właściwie kobiet, która była odpowiedzialna za prasowanie marynary, słuchajcie, Briana, tak żeby Brian wyglądał na prawdziwego dżentelmenia na scenie. No i tak w ogóle właśnie to wszystko wyglądało, było naprawdę bardzo sympatycznie. Spotkanie z Brianem Ferry wspominam cholernie dobrze. Jedynie czego żałuję, to że nie mam z tych spotkań żadnej po prostu dokumentacji zdjęciowej. No bo wtedy człowiek zupełnie o tym nie myślał, tylko traktowałem to, że jestem po prostu w pracy. No ale miałem okazję trochę porozmawiać z Brianem, aczkolwiek dużo, dużo więcej rozmawiałem sobie z menadżerem, który no też nauczył mnie fajnej postawy, bo był bardzo zasadniczy, ale był bardzo miły i grzeczny i życzliwy, ale też stanowczy. Taki fajny zestaw cech. No i koncercik Briana Ferry'ego, no i tutaj wypatrzyliśmy w ogóle, ktoś, być może nikt tego w ogóle nie wypatrzył, ale Brian, słuchajcie, miał na dłoni naklejeczkę i tutaj ślad po wenflonie. Prawdopodobnie, słuchajcie, tak więc kurczę, to było takie, no, żeśmy sobie pomyśleli o tym, że no. Więc, no cóż, koncert się odbył, Pożegnałem Briana Ferry'ego i jego menadżera, pojechaliśmy na lotnisku. Dostałem od nich prezent oczywiście i podziękowania za to, że naprawdę czuli się no jak u siebie. No i ja się wtedy też bardzo fajnie poczułem, bo kurczę, nie dość, że spotkanie z takim typem światowej sławy, no to też podziękowania, że Tomuś, dajesz radę, naprawdę jesteśmy cholernie zadowoleni ze wszystkiego. No i zostaje nam tutaj trzeci element zapowiedzi, czyli koncert Emira Kusturicy. To był też, to był chyba 2007 rok, tak jak mówiłem, to są te lata 2007-2008. Emir Kusturica przyjechał wówczas na dwa koncerty. Jeden z nich odbył się w Szczecinie, drugi odbył się w Warszawie w klubie Palladium. No, Emir był wówczas dosyć modnym artystą, no a świat, a właściwie Polska dowiedziała się dzięki niemu z filmów i jakby z historii Gorana Bregowicza. No i powiem wam, Emir Kusturica i Non Smoking Orchestra, tak się chyba jego zespół, znaczy tak się nazywał ten skład. No bardzo, bardzo to było fajne spotkanie, powiem wam, bardzo konkretne, no i też w ogóle dużo muzyków, ale ci muzycy też byli tacy bardzo fajni. Sam Emir zdystansowany, ale nie wiem, skojarzył mi się z Tomkiem Lipińskim, powiem wam, naszym, czyli no też fajny, życzliwy, ale gdzieś tam jest wyczuwalny naprawdę taki dystans, co absolutnie ja rozumiem, no bo wyobraźcie sobie, że każdy z was chce już tutaj naprawdę przybić piątkę i w ogóle, i w ogóle, no to w końcu już wiesz, a tak naprawdę wiesz, że część z tych ludzi w ogóle macie w nodze, bo się dowiedziało przed chwilą, że ty jesteś Emirem, ale no to dawaj. Więc to było też o tyle fajne, natomiast też po koncercie no była integracja, dostałem od Emira płytę, dostałem autograf bardzo życzliwy i serdeczny i spędziliśmy fajną prywatkę, no po prostu na backstage'u w klubie Palladium. Ale jeszcze też nawiążę tutaj znowu wrócę do Lubegi, bo to się działo w Sopocie, tak jak mówiłem, no ten hotel i później po koncercie, to znaczy jeszcze wcześniej, <clears throat> żeśmy sobie poszli na takie tournée z taką lokalną bohemią i byłem w Spatifie, proszę państwa, tym słynnym, i tam biesiadowałem po prostu w takim ekskluzywnym towarzystwie. Nie będę dzisiaj wymieniał, bo to bardzo znane osoby, tak więc zostałem zaproszony. Nie chcę być nieuprzejmy. Także tak to wszystko wyglądało. No praca fantastyczna, powiem wam, bycie opiekunem gwiazd, no wiąże się też z różnymi historiami. No brutalnie mówiąc, raz tutaj Igorek nam się pojawił się, masz Igorek i Piotrek, mam nadzieję, jest z tobą twój tata. Słuchajcie, no więc może tutaj nie dla dzieci za bardzo informacja, ale raz miałem do czynienia, kiedy właśnie przyjechał taki zespół, co prawda na zastępstwo, bo bardzo często jest tak, że niestety jak ktoś robi jakiś festiwal, jest tak zwany line-up, no i sytuacje życiowe są różne. Okazało się, że wówczas Nie powiem zresztą gdzie, ale no, że był taki festiwal, gdzie trzeba było znaleźć szybko zastępstwo. Przyjechał no, pseudo znany taki zespół, który powiedzmy w warszawskim klubie Piekarnia już parę razy wystąpił. Przyjechał zespół z wyspy i typowie wysiedli z samolotu, który po nich specjalnie był wysłany w ogóle. A to nie byli typowie na miarę Beatlesów, tylko naprawdę no, tacy jak ja trochę gdzieś tam, czy tam, no jakaś tam liga, no ale nie absolutnie wysoka ani i tak dalej. No więc typowie zostałem powitany, jak wyszli ledwo żywi, to znaczy nawaleni jednym słowem. I pierwsze, że go to prostitutes po prostu. No więc ja mówię, no to nieźle panowie. No i okazało się, że to była główna w ogóle prośba, więc ja po prostu to scedowałem na panów od Mercedesów, że tak powiem. Także takie historie są. No ale to był incydentalny przypadek, głównie praca z artystami, z którymi przyszło mi pracować. Było ich naprawdę paru i to światowego formatu. Powiem wam, że zapamiętałem ją bardzo fajnie. Pamiętam Juliette Lewis, która występowała też na Kraków Screen Festival, która no niby gwiazda przecież, kurczę, filmowa, piękna dziewczyna na scenie, szaleństwo. No i ona do Auschwitz pojechała, powiem wam, no i normalnie jak wróciła, to płakała, się po prostu tak rozkleiła, że w ogóle nie mogła dojść do siebie, tak więc takie momenty też jakby towarzyszą tej pracy. No i cóż, żałuję jedynie, <laughs> że to się skończyło, bo to fantastyczne, fantastyczne doświadczenie. Można jakby sobie zweryfikować muzykę i postać ludzi, których mamy przed oczami i to zderzyć z rzeczywistością, nie? To tak jak mówiłem, Nick Cave na początku był burakiem fatalnym, mówię, co za typ. A potem, kiedy już wszystko zrozumiałem, kiedy ta układanka się spełniła, mówię, kurczę, jak ja jestem głupi jednak. Więc fajne, to jest naprawdę sympatyczne, no i sympatycznie ja się z wami, moi drodzy, przelotowo pożegnuję, no bo to taka historia w życiu jak muzyka. Kolejne historie, no tutaj pracujemy, ale od razu wam powiem, że, znaczy powiem wam, no będą historie no takie znowu tematyczne, bo historia Tabula Rasa, historia podziemia warszawskiego reggae lat 80. i 90. i to nie tego mainstreamowego, tylko tego podziemia w dosłownym tego słowa znaczeniu. Będzie historia po prostu zespołu Blues Beer z Lublina, słuchajcie, acid jazzowy zespół z Lublina, który no wywalał taki funk, że hej, czyli też w ogóle kto o tym z was wie, drodzy państwo, DJ Zura, dzisiaj Papa Zura, czołowy DJ, Jeden z twórców składanki Polski Funk, to on był tam gitarzystą, Suszkin, trębacz, wokalista, proszę państwa. Tak więc tych historii, no Easy Band All Stars oczywiście czeka na nas, ale no, żeby zrobić Easy Band All Stars, musimy wbić na Foksal 15, no a tam stoi apartamentowiec, a my tam, gdzie chłopacy działali w podziemiach, że tak powiem. I też jest plan, żebyśmy wbili i usiedli sobie na dachu tego budynku. Tak więc jest tych historii mnóstwo i mam nadzieję, że choć trochę was zaciekawią. Tak więc no tutaj do waszego pakietu pośrednich uścisków dłoni dzisiaj wy dorzucacie Briana Ferry'ego, po prostu Avalon, dorzucacie Lubegę, no i Emira Kusturicę z jego bałkańsko, wszechświatowo, world musicowo, rockowym soundem. Więc no, myślę, że to jest fajne i tych uścisków będzie więcej, tego wam obiecuję. Tymczasem proszę was o waping górny, tymczasem proszę was o subbing też górny. Dziękuję, słuchajcie, za udostępnianie naszej audycji o dżemie. No powiem wam, no statystyki szybują, no w ogóle po prostu naprawdę ja przecieram oczy ze zdumienia, normalnie łezka tutaj się kręci wokół, patrzę, Jezu, 160 na YouTubie, na Facebooku 1 2700. No ale tak czy inaczej dziękuję wam za waszą pracę, za wasze wspieranie i za to po prostu, że jesteście. Do przodu, obiecuję wam naprawdę progres, mam nadzieję, że jakoś go tam dostrzegacie choć w takim minimalnym stopniu. Wszystkiego dobrego w imieniu Briana Ferry'ego, Lubegi oraz Emira Kusturica. Życzę wam miłego dnia. O kurczę, Michał, co za niespodzianka, cholernie. Takie rzeczy to ja naprawdę lubię po prostu. Słuchajcie, serce rośnie. Wszystkiego dobrego, życzę wam miłego dnia i zapraszam jutro na dobranockę, ale to nie koniec. Ja jutro przygotowałem dla was coś ekstra, a mianowicie między 13 a 18 spodziewajcie się transmisji na żywo ze wsi polskiej, koncercik na łonie natury zespołu Groove Baza, nie All Stars, tylko zwykłej Groove Bazy, ale international za to. Tak więc taka niespodzianeczka jutro czeka na was. To od razu wam powiem, natomiast obligatoryjnie o 21 zapraszam was na dobranockę, gdzie po prostu pobędziemy razem, no i tyle ze sobą, szczerze i od serca i po prostu tak, od tak, żeby być razem i tyle. Wszystkiego dobrego, kurczę, Michał, respekt, że się tutaj objawiasz. No i fajnego popołudnia wam życzę i wszystkim życzę Wiesława dzięki i przyjemności. Dokładnie tak, niech ten dzień będzie naprawdę fajny, zważywszy, że słoneczko wróciło, no i można się nacieszyć jeszcze tym Latem grzybów nie ma, od razu wam powiem, jak ktoś kombinuje, że do lasu, to nie, ale las ładnie gra ciągle. No to ja was bardzo, bardzo pozdrawiam, bądźcie czujni. Jutro zobaczycie, no właśnie, coś tam zobaczycie w ciągu dnia. Takie historie, niespodzianka. Wszystkiego dobrego, to było wasze Koncao. Peace, love and unity. Jaman. Ja mam, to było Radio Koncao, Życie jak muzyka i ja pozdrawiam bardzo serdecznie tych, którzy byli dzisiaj z nami. Pusia Córka Norwegowa, Mirosława, Kasia, Wiesława, Mak Wyspa, cześć tu Igorek, Dobrodziej zwany Piotrosławem, Roman, Tomek D i Ania Cambridge'owa i Mirosława, Kasia, Agatka i ci wszyscy, którzy byli z nami, ale się nie przypucowali, albo ci, którzy będą to oglądali później w przyszłości, to też dla was wszystkiego dobrego, moi drodzy, życzę wam wasze Radio Koncao, wasze podziemie radiowe, wasza nowa fala, wasza mentalna rewolucja. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Peace, love and unity. Yaman!